No słuchajcie, drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja dzisiaj wędruję sobie grzbietem Magury Spiskiej. No, zacząłem na przełęczy Magurskie Sedlo. No i teraz podążamy w kierunku Smreciny bodajże, takiego szczytu. Pogoda, no, mogłaby być ładniejsza, ale nie ma tragedii. Nawet chyba co nieco będzie widać. Tam już w tle, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale widoczne są szczyty Tatr, na których śnieg jeszcze jest. Natomiast tu, jak widzicie, na tej Magurze to już chyba nie bardzo. Na szczęście nie ma też jakiegoś wybitnego błota. Tylko troszkę jest błota, ale do przeżycia. No szkoda, że troszkę widoczność nie jest lepsza, ale przynajmniej nie jest zerowa, więc też tragedii nie ma. Celem podróży dzisiaj Jezierko. Taka miejscowość, tam podobno jest też jakieś jezioro. No zobaczymy. No i słuchajcie, całkiem ładne widoki się otwierają. Nie wiem, na ile to będzie w kamerze widać, ale tutaj mamy Tatry. Tutaj tą Magurę Spiską w kierunku tamtej odległej wieży chyba podążam. W tej chwili będzie trochę w dół. No a w tą stronę też całkiem ładnie widać. Tamte większe góry w tle to już chyba Polska. No bo to tak w zasadzie na granicy trochę jesteśmy. Przekroczyliśmy ją w Łysej koło Niedzicy. No i potem wzdłuż granicy żeśmy tutaj przyjechali. <clears throat> No i tak sobie będziemy dzisiaj podążać tą Magurą Spiską. Dzisiaj część, jutro druga część. W tamtym roku byliśmy na Wieretielnym Wierchu, czy Wietrielnym, jakoś tak. Czyli w tej bardziej zachodniej części Magury Spiskiej. No gdzieś tak troszkę bardziej na wschód. No ale całkiem przyjemnie to tutaj wygląda. Przejrzystość powietrza, a widzicie jaka jest, natomiast Jak na marzec nie jest źle na pewno. Dobra, maszerujemy dalej. No dobra, słuchajcie, szczyt o nazwie Smreciny, tysiąc sto pięćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. No tu właśnie przeszedłem, przeszedłem przez kulminację wzniesienia. Tutaj mamy widok na Tatry, ale niestety gorszy niż wcześniej. Widać wyraźnie, że chmury bardziej zasłoniły. Przedtem też gdzieś jeszcze wychodziło lekko słońce, teraz już nie ma. No a tutaj a dalej droga grzbietem. Ona jest taka dość delikatna. Było trochę podejście od przełęczy, a potem przy tych kilku szczytach też troszkę się podchodziło, ale generalnie jest to trasa raczej łatwa. No i szybka, bo już chyba przeszłem ponad sześć kilometrów i będę się zbliżał do tej właśnie Bukowiny, zdaje się, gdzie będę odbijał na te jezierki. Na mapie jeszcze jest widoczna jakaś wieża widokowa. Troszkę za tym odbiciem, ale właśnie się zastanawiam, czy przy takiej pogodzie jest sens szukać wieży widokowej. Dobra, maszerujemy dalej. Słuchajcie, tu tuż za szczytem troszkę lepszy widok. No ale niestety chmury dalej bez rewelacji. No i słuchajcie, gdzieś na grzbiecie Magury Spiskiej co jakiś czas otwierają się takie ładne widoki. Mm. No dziś niestety Tatry trochę w chmurach, ale co nieco można zobaczyć. Choć same szczyty, jak widzicie, całkowicie ukryte w chmurach. No droga, jak wspomniałem, jest raczej łatwa. <clears throat> Po wejściu na grzbiet to już tylko takie lekkie podejścia, ale no tutaj ślady prac leśnych, no i przez to też kolejny, w których gromadzi się woda, trochę błota, ale raczej bez tragedii, więc mimo że mamy po zimie, mimo że wyraźnie ciężkie maszyny tędy jeździły, to jednak w miarę się da przejść. Dużo lepiej niż na przykład w Beskidzie Niskim zwykle. No dobra, ostatni rzut oka tutaj jeszcze.
I maszerujemy dalej. No i dobra, słuchajcie, jestem tutaj w miejscu, gdzie mam skręcić ze szlaku niebieskiego, bo do tej pory sobie szedłem szlakiem niebieskim. Od Magurskie Sedlo tutaj pokazuje trzy piętnaście, tam zdaje się trzy czterdzieści pięć. A no zdecydowanie nie szedłem aż tyle, a to się tutaj nazywa Razastie pod Bukowinu, czyli jakieś pewnie rozejście pod Bukowiną. Mam iść tam, szlakiem zielonym teraz w kierunku e, Jezierskie Jezioro, czyli pewnie jezioro, a potem samej tej miejscowości Jeziersko. E, no tutaj dalej szlak prowadzi w kierunku Małej Polany. Jutro mamy być na Małej Polanie, e, ale tam między tą Małą Polaną a e, Bukowiną powinna być chyba wieża widokowa. Przynajmniej tak wynika z mapy. Stąd jej niestety nie widać, ale się zastanawiam, czy sobie nie podejdę tutaj kawałek szlakiem i zobaczę to po prostu. No co prawda widoki są jakie są, no ale może taką wieżę warto byłoby odwiedzić, albo może warto by było podejść na Bukowinę właśnie, która jest taka mega łysa, jak tu widać. Tam jest jakiś przekaźnik telewizyjny. No bo pewnie stamtąd też panorama byłaby dobra. No ciekawe, tak się zastanawiam. Co prawda tam szlaku chyba nie ma, ale za to jest droga. I myślę, że tam na grzbiet dałoby się spokojnie podejść. Dobra, zaraz pomyślimy. No i patrzcie się, są nawet dwie wieże widokowe, chociaż ta chyba jest zamknięta. Widzę tablicę closed. Tutaj mapa cykloturist. No i tam jest taka druga wieża, tamta chyba jest otwarta. Ale wygląda na taką płatną chyba. <laughs> Widać też, że jest wyciąg. Chociaż śnieg to się chyba tutaj już kończy. Mm, trochę ciężko może być tam podejść, ale chyba spróbuję. Nie jest to daleko. Na górę jakieś piętnaście minut tego rozejścia. No to już jestem w Bachledowej Dolinie praktycznie. Mała polana, pół kilometra. Dobra, podejdziemy tam, zobaczymy.
No dobra, czyli ta drewniana wieża była nieczynna, natomiast tutaj przy wyciągu w Bachledowej Dolinie jest wieża, ale ona jest elementem chodnika w koronach drzew. No i tam jest kasa. <laughs> Dobra, więc będę musiał sobie to przynajmniej dzisiaj darować. Nie wiem, czy jutro nie będziemy właśnie w tym miejscu. Tam w tle widoczna właśnie Bukowina, a więc wrócę się i może spróbuję przejść przez szczyt Bukowiny, chociaż widzę z tej strony zalesiona, to pewnie nie będzie jednak za dobry, za, nie będzie widoku takiego trzysta sześćdziesiąt. Dobra, na chodnik w koronach drzew, no dziś nie mam czasu. Jutro zobaczymy. Jeżeli byśmy faktycznie w to miejsce też przyjechali. Dobra, wracamy się. No dobra, nie wiem, czy coś będzie słychać, bo mocno wieje tutaj. Wszedłem na Bukowinę. Tam ta Bachledowa, czy ta mała polana w Bachledowej Dolinie. Tutaj przekaźnik widoczny na Bukowinie. No a tutaj Tatry niestety wcale się nie poprawiło od tego, jak patrzyłem tam z rozstajów, raczej wręcz przeciwnie, pogoda się pogarsza. Dobra, przejdę kawałek tutaj grzbietem i schodzę już w kierunku Jezierek. <clears throat> Tutaj szlaku nie ma, więc w zasadzie mnie tu nie powinno być, ale ścieżki jakieś są. Tu będzie szczyt. Możliwe, że to jest miejsce z wyznaczonym szczytem. Punkt triangulacyjny. No więc pewnie na szczycie. Dobra, ostatni rzut oka. Idziemy, bo strasznie tu... No dobra, jezioro Jezierskie przy zielonym szlaku. No całkiem ładnie to wygląda. To północne zbocze tutaj nie wieje praktycznie w ogóle, ale były takie pola śnieżne za to. No i to zejście w tą stronę takie, no dość strome można powiedzieć. <clears throat> Momentami mogło być ciężkawo. No i dobra, witam Was ponownie z nad tafli jeziora Jezierskiego. Tutaj jest chyba tabliczka z takim właśnie napisem. Jezioro lekko odbija w bok od szlaku, ale wydaje mi się, że nie sposób nie trafić. No bardzo ładnie tutaj wygląda taka zielonkawa woda. Tam się schodzi troszkę w dół, więc ją widać też troszkę z góry. To jeziorko, no naprawdę wygląda, wygląda bardzo spoko. To północne zboże, zbocze, przepraszam, Magury. No tutaj było całkowicie już cichutko, cieplutko. Z tym, że no jakieś tam połacie śniegu jeszcze były. No i niektóre zejścia były takie dość strome. Troszkę błota Ale no w tej chwili jak nie wieje, to pogoda prawie jak na wiosnę. No tylko że troszkę, troszkę mamy przychmurzone. Dobra, poodpoczywam tu trochę i będę szedł dalej. No dobra, idę od jeziora Jezierskiego w kierunku Jezierek. Czy Jezierska, nie wiem jak to się nazywa. Od dłuższego czasu takim właśnie <laughs> kamienistym chodnikiem, można powiedzieć. Jest dość ślisko, więc trzeba iść ostrożnie. No, troszkę wody tu płynie. Na szczęście chyba po lewej jest jakiś potok solidny, bo szumi. No więc nie ma tędy rzeki. No ale mimo wszystko na tych kamieniach jest bardzo ślisko. Trzeba uważać. Jest też dość stromo. O, potok chyba widać właśnie. Od dłuższego czasu go słyszałem, a tu będzie chyba ochota, znaczy będzie okazja go zobaczyć. No, malowniczo to wygląda, natomiast no nie idzie się za szybko. Na szczęście nie jest, nie ma lodu, no ale na tych kamieniach można pojechać jak nic. Czekajcie, potok tam widać na dole, ale tutaj widzę, że jest ścieżka. Wejdę sobie chwilę, zobaczę, bo tu będzie widać pewnie troszkę pod górę ten potok. O. Dobra, no więc większość wody pewnie spływa tędy, co sprawia, że drogą idzie się w miarę okej. <clears throat> Takimi kaskadami. Bardzo ładnie to tutaj wygląda. A więc kolejna, kolejna atrakcja na tym właśnie północnym zboczu Magury Spiskiej. No dobra, ostatnia chyba relacja z dnia dzisiejszego. Powoli kończę, dochodzę do drogi asfaltowej. No tu od dłuższego czasu sobie maszeruję doliną tego potoku, który tam u góry widzieliśmy. No tu się zrobił troszkę szerszy, ale dalej dość wartkim nurtem sobie płynie. No a ja taką drogą od dłuższego czasu sobie maszeruję. Jak wspomniałem, stamtąd przyszedłem, tam idę. No i tam zaraz będziemy mieli drogę asfaltową. <clears throat> Szlak zielony, co prawda, jeszcze się nie kończy przy tej drodze asfaltowej, tylko dopiero po skręcie w prawo, jakimś jeszcze, nie wiem, kilometrze może przy głównej drodze. <clears throat> No i w sumie nie wiem, czy nie będę musiał tam iść, bo nie wiadomo, jak autobus dojedzie. Ale generalnie dzisiejszy dzień bardzo udany. Może jeszcze ostatni rzut oka w stronę gór, z których właśnie zszedłem. Pogoda znośna. Zapowiadali deszcze. Nie padało momentami, kropiło może, ale to było wszystko. No, troszkę wiało tam u góry, ale po tej północnej stronie już w zasadzie, w zasadzie cisza, spokój. No i taka spokojna dość droga. Troszkę błota, ale bez przesady. No więc polecam tą trasę. No a w lecie to już całkiem. Natomiast widać, można ją przejść nawet na początku marca.